Dzisiej zrobimy rzecz, kerŏ na Ślōnsku mŏ trzi nazwy. Smalec, tuste abo fet ze szpyrkami. Jŏ dzisiej byda robić taki fet na bogato, taki jak sie robiło u mie w dōma. Moja ōma zawsze robiła tak naprŏwda, że tam w tym fecie było dużo wszyskigo. I dodatkowo tyn fet, jak zrobicie, czyli te tuste, czy smalec, zwoł jak zwoł, to mŏcie gotowca do nojbardzij znanej zupy na Ślōnsku, czyli wodziōnki. Dŏcie łycha tego smalcu, troszka gorkij wody, chlyb i mŏcie zupa gotowŏ, bo tyn fet je tak dobry, tak dosmaczōny, że spokojnie smakuje jak rosołek. Dobra, żeby niy bić piany, to po prostu musza go zrobić. Mōm tu, suchejcie, 3 kilo słoniny, szpyrka, po prostu słonina już zmielōnŏ i ôna teroz pōdzie do gorka. Powyciskōmy se to i pomalućku na takim wolnym ôgniu bydymy jōm topić. Nastympnie mōm tu kilo boczku i tyn boczek trzeba bydzie tyż pomlyć, ale zrobimy go na grubszych ôczkach. No i ô dziwo, suchejcie, w tym przepisie je tyż słonina wędzōnŏ, czyli szpyrka wędzōnŏ i kiełbasa ślōnskŏ. Bo jak smalec po ślōnsku, czy fet po ślōnsku, czy tuste po ślōnsku, to właśnie z tymi składnikami i u mie w dōma zawsze nasza ōma robiła z ślōnskim wōrztym, ze szpyrkōm wędzōnōm. Smak je nieziymski, ale żeby to wszystko smakowało, trzeba to ôdpowiednio przyprawić. No i zaś, suchejcie, znŏcie takigo chopa, taki chop z telewizora, ôn sie Rączka nazywŏ, czyli to jŏ po prostu. We współpracy z firmōm Jelux postanowili my uprościć wōm życie, suchejcie, i stworzyć mieszanka do tego smalcu. Co w tyj mieszance je? Przeczytōm wōm. A mianowicie sōl, czosnek, pieprz czŏrny, cebula suszōnŏ, lubczyk, majranek, ziele angielskie i ôciupinka liścia laurowego, czyli samo zdrowie. Więc taki smalec, jak se zrobicie, to naprŏwda niy ino dobrze wōniŏ, ale przede wszystkim dobrze smakuje na chlebku. No to co? Musimy to wszystko, suchejcie, przełożyć. I zarŏz to musza przefyrlać, żeby mi sie nic niy przichyciło.
Tak po prŏwdzie to moja ōma niy mlyła szpyrki, ino kroła. Kroła w kosteczka, ale słuchejcie, może kiedyś jeszcze wōm pokŏżã, jak zrobić taki inkszy fet, na przykład z jabłkiym. To je jakby innŏ historyjŏ. Dzisiej robimy tak zwano smalec à la ślōnskŏ umasta. No dobrze, i to sie skwarzi. W międzyczasie, słuchejcie, muszã se teroz pomleć boczek, bo tyn boczek bydã dodŏwoł, jak praktycznie bydōm widoczne już szpyreczki. Niy możecie go dać zarŏz, bo ôn może wōm sie trocha przipolić. Tak, boczek mōmy pomlyty. Dōm se go ôsobno, bo teroz bydã mlyć szpyrka wędzōno. A właściwie szpyrka może być razym z boczkiym, bo ôna tyż spokojnie może sie skwarzić. Natomiast proponuja, żeby kiełbasa, czyli po mojimu wurszt ślōnski, po prostu zmielić na sōm kōniec, zmielić ôsobno i dodać już pod sōm kōniec, z tego względu, że ôna długo tam po prostu niy musi siedzieć. Mielimy słonina wędzōno. Mōmy to. Teroz se pomlejymy wuszt, ale pozwolicie, że przefyrlōm, żeby szpyrka sie, czyli słonina, niy przichyciła. I pamiyntejcie, żeby robić to na takim średnim ôgniu, niy na zbyt wysokiej temperaturze, bo tak naprawdę to chodzi, żeby było langsam, aber sicher, jak to sie gŏdŏ po ślōnsku. Nasze babcie robiły to na piecach węglowych, kajś tam z boku w brytfance, wiync dŏwały zawsze tymu czas, żeby ta słonina po prostu miała czas sie porządnie wytopić. No to mielimy kiełbasa ślōnsko.
I jeszcze ôstatniŏ. No i kochani, mōmy to. Teroz musza poczekać, aż te szpyrki sie mi, ta słonina sie dobrze wyskwarzi. Potym dodōm boczek surowy i szpyrka wyndzōnŏ. Zaczynŏ wōniać. No i to już je tyn czas, suchejcie, jak szpyreczki sōm take delikatnie złociste, że dodŏwōmy boczek i słonina wyndzōnŏ. I naprŏwda zaczynŏ tu dobrze wōniać. Teroz to musimy se przefyrlać. Kiedy boczek ze słoninōm wyndzōnōm je już w gorku, czyli już zaczynŏ sie tam smażyć, to już je czas na to, żeby dodać przyprawy. Co je w przyprawach, to ôczywiście wiycie. Bo żech wōm dokładnie czytoł. Naprŏwda dobrze wōniŏ. Sujymy. Teroz trza to przefyrlać i dosłownie za 2 minutki dodōm kiełbasa ślōnskŏ. A ta torebka je na 5 kilo wsadu, czyli 5 kilo słoniny, słoniny wędzonej, czyli wszystkich tych produktōw, kere sōm w tym gŏrku. I ôstatni etap, suchejcie, to je dodanie kiełbasy ślōnskij do naszego smalcu. I ôna tu praktycznie niy musi dugo siedzieć. Tak maksymalnie do 5 minut, żeby ino sie tak kopyrtło, jak to sie gŏdŏ. No i praktycznie smalec ôd Rączki je gotowy. No, przelŏć do krauzkōw i już. Suchejcie, teroz rozlywōmy do krauzōw. I jŏ zawsze, poniywŏż tego zacu tu je dość dużo, czyli tego takigo kōnkretnego, to proponuja, żeby nalewać tak 3/4 i teroz dolywōmy tego tłuszczyku. Ô, właśnie tak. Jeszcze ciutek. I piyrszŏ krauzka gotowŏ. I take gorkie zakryncōmy i praktycznie niy trza tego pasteryzować, bo to już chyci.
Tak. Mōm tu tyż take szykowne, przirychtowane już naklejki. Zarŏz gŏdōm, że jŏ niy je dobry w te klocki. Przyklejanie. Czy mi sie udŏ? Tego niy wiym. Może sie udŏ. Człowiek sie cołke życie uczy, a gupim umrze. I tym sposobym smalec Remigiusza Rączki je gotowy. I take smalczyki możecie se zrobić z tymi przyprawami, kere dostaniecie w sklepie Jelux, albo możecie po prostu kupić gotowiec już też w sklepie Jelux. Chlyb przyrychtowany, słuchejcie, moga zaczynać. Koszt prōba. Och. Dobrze wōniŏ. Trza tak zarzynyć, słuchejcie, żeby tego, co nojlepsze tam wyciōngnyć. No. I myślã, że niy trzeba go solić, bo bōł bardzo dobrze doprawiōny. Mieszanka je tak skōnstruowanŏ, że praktycznie niy trzeba już tego robić. Jednyj rzeczy mi ino brakuje. Kiszōnego ôgōrka. Pycha. Takŏ sznita z tustym. Pycha.